Jak to się stało? Miałem dostarczyć ją do świetlików i odejść. Przemierzasz z kimś pół kraju. Chciała wierzyć, że jej odporność coś znaczy. Może sam zacząłem wierzyć w te mrzonki o lekarstwie. A może chciałem być wobec niej fair. I udało nam się. Znaleźliśmy świetliki. Dzięki niej naprawdę mogli stworzyć lek. Był jeden szkopuł. Umarłaby. Jezu Chryste.
Doktorze!
Co tu robisz? Nie dam ci jej zabrać. To nasza przyszłość. Pomyśl o życiach, które ocalimy.
Jezu Chryste, Joel. Coś ty zrobił.
Ocaliłem ją. No dalej, mała. Trzymam cię. Trzymam.
Pilnujcie wyjść!
Nie dajcie mu zwiać!
O cholera.
Niech mnie. To... To dużo. Ile z tego wie?
Powiedziałem, że przeprowadzili badania. I że jej odporność to nic.
Uwierzyła ci?
Nie powiedziała, że nie.
Musimy wracać.
Bardzo ładnie.
No chodź.
Spoko, wezmę je. Idź już.
Na pewno?
Tak.
Dobra.
Jeśli chodzi o naszą rozmowę, postąpiłbym dokładnie tak samo. Zabiorę ten sekret do grobu.
Na razie, Tommy. Halo? Eli?
No. Jezu. Prawie dostałam zawału.
Pukałem, ale...
Hej.
Hej.
Co jest, Joel?
Tak wpadłem. Wiesz, ludzie cię chwalą, mówią, jak sobie radzisz, że bardzo pomagasz.
Świetnie.
O?
Byłem na przejażdżce z Tomim i <laughs> powiedział dowcip i pomyślałem o tobie. Ach, kurde, jak to szło. Coś o zegarze. Co...
Joel, jest dość późno. Za kilka godzin muszę wstać i...
Tak, wiem, wiem. Zaraz zejdę ci z oczu, tylko... Chciałbym ci coś pokazać. Daj mi sekundę.
Co to?
Niektórzy mówią na to gitara.
No co ty?
Zagrać ci coś?
Okej.
Okej. <laughs> Obiecaj, że nie będziesz się śmiać.
Nie będę. Słowo.
Ufam ci. If I ever were to lose you, I'd surely lose myself. Everything I have found here, I've not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts, I've no need for any more. 'Cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me.
No, także tak.
No, mogło być gorzej.
Zawsze to coś. Jest twoja.
Co? Nie, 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 zupełnie się na tym nie znam. Ja...
Obiecałem, że nauczę cię na niej grać.
Prawda.
To co, może jutro zaczniemy?
Dobra.
Okej. Okej.
Czy... Pamiętasz ten dowcip?
Um. Dlaczego zegar rzucił się z okna? Bo czas leci.
Ale głupie. <laughs>
Prawda. Dobranoc.
O cholera. Ach, kurwa. Hej, przepraszam, zupełnie zaspałam.
No hej.
Daj chwilę, ubiorę się.
Podobno miałaś ciekawą noc.
Ja... Pocałowała mnie, tylko się wygłupiała. To nie było nic takiego.
Mówiłem raczej o kłótni z Sethem. Czekaj. Całowałaś Dinę?
O.
Myślałam, że...
Rozstaliśmy się tydzień temu, a ty już ją wyrywasz.
Nie. Pewnie chciała, żebyś był zazdrosny. Ja nie, nigdy bym... W mordę, ale syf.
Jaja sobie robię. Zwisę mi to. Rusz się.
Dupek z ciebie.
E, to jednak było trochę słabe. Zbieraj się, bo się spóźnimy.
Hmm, nie śmierdzi. Dobra. Ech, w sumie. Joel już wstał?
Na północy pojawili się zarażeni. Maria wysłała Gostomim na zwiat.
Hmm. Do dupy.
No, raczej sobie nie pospali. Nie to, co po niektórzy.
Spadaj. Właśnie wstawałam.
Mhm.
No serio.
Masz wszystko?
Tak.
Jakby co, wszyscy dziś o tobie plotkują.
Bo
Czekaj, jak to szło? Pocałowałaś Dinę,
ona mnie pocałowała.
Przez co Seth nazwał cię niezbyt ładnie.
Ta?
Joel przywalił typowi,
Popchnął go tylko.
a ty się na niego wściekłaś? Tego nie rozumiem.
To była bardzo dziwna noc.
Fascynujące.
Hej, Jesse.
Hej.
Hej. Hej, słuchaj. Z nami w porządku, no nie?
Proszę cię. Jasne, że tak. Między mną a Diną koniec.
Wiem, po prostu nie chciałabym, żebyś...
Eli, nie gniewam się. Serio.
Dzięki. <laughs> Staruszku. O, ale swędzi.
Dobrze pachnie. Wystarczy dla wszystkich.
Cześć, Jesse.
O, hej.
Chcesz coś zjeść?
Nie. Gdzie Maria?
Przy ladzie.
Przepraszam.
Eli? Jesteś, chodź. Seth ma ci coś do powiedzenia.
Nie mam zamiaru słuchać tego świętoszka.
Zrób to dla mnie. Proszę.
Dobra.
Seth? Seth, chodź.
Ja pierdolę.
Hej! E, słuchaj, wczoraj trochę za dużo wypiłem.
Spoko.
Próbuję cię przeprosić. Maria mówiła, że ty i Dina macie patrol. Tak więc zrobiłem wam kanapki.
Okej.
Ze stekiem.
Dzięki, Seth.
Tak, no to uważaj na siebie.
Mhm.
Dziękuję, Eli.
Co tam masz?
Żarcie od świętoszka.
Mmm, ładnie pachnie.
Jest twoje.
Serio?
Jasne.
Odprowadzę was.
Okej.
Gdy wyruszycie, zastąpcie Tomiego i Joela. Są w terenie już o wiele za długo.
Gdzie ich znajdziemy?
Północno-zachodni posterunek. Mają tam dzisiaj dotrzeć. Uważajcie na siebie. Ostatnio kręci się tam sporo zarażonych.
Jasne. Chciałem sprawdzić szlak wzdłuż strumienia. Ktoś inny musiałby to zrobić.
Eli, znasz szlak przy strumieniu?
Średnio.
Dina była tam wiele razy. Niech obie się tym zajmą.
No to załatwione. Eli, możemy chwilę porozmawiać?
Co jest?
Nie wiem, co zaszło między tobą a Joelem.
Maria...
Zależy mu na tobie. Jestem pewna, że nie chciał.
Jest dobrze.
Tak?
Tak.
Okej. Okej. Przepraszam.
Trzymaj się.
Dzięki.
Ej, Dina! Przydziały!
Daj mi chwilę!
Zaprowadź swoją dziewczynę do stajni.
O Boże. Hej, Dina! Pogadamy?
Hej, dzieciaki! Ja odpadam!
No nie! Na długo!
Hej.
Hej. Um, chciałam przeprosić, że tak wczoraj uciekłam.
O, nie ma sprawy, rozumiem. Tylko, tylko było mi głupio.
Czemu?
Bo to ja wszystko zaczęłam i chyba nie powinnam cię całować przy tych wszystkich ludziach i...
Byłaś pijana, spoko.
Tak czy siak, nie chcę, żebyś myślała.
Nie, nie, ja wcale sobie nic nie myślę.
Wiesz, co w tobie lubię? Że pozwalasz mi dokończyć.
Dobra, powinnyśmy się zbierać.
Co?
Au!
Co jest?
Ja się z wami nie bawię!
Bo jesteś cykor! Cykor!
Nienawidzę tego gnojka.
Chcesz mu dojebać?
Tak, chcę.
Sam chciałeś!
Lepiej zwiewajcie, szczeniaki!
Kurde blaszka! Chować się! Szybko, szybko!
Ha, mam cię!
Idziemy na rekord, frajerzy! O, idę po ciebie, gnomie!
O! Żryj śnieg! O! Ho, ho, podobało ci się?
Zajebiście!
Rany, dzieciak jest silny! O, goń się!
O, no nie!
Widzę cię.
Spróbuj tego! A masz!
Bum, żryj śnieg, gnojku! Wygrywamy! O, lepiej się schowaj.
Podejdę tam i cię załatwię, serio!
Okej, okej. No nie!
Rodzice cię nie kochają!
Nie trafisz mnie!
Ło, co za rzut! Rany!
A! To nie fair!
A macie knypki!
Ej!
I co teraz?
Nie! Na nią!
Pomocy! Nie ujdzie wam to na sucho!
Zostawcie ją, potwory! Dobra, dobra, trzeba wracać do roboty. Sio.
Sama się o to prosiłam. Hmm?
Dobrze.
Chodźmy.
Mm, Jesse chce, żebyśmy poszli wzdłuż strumienia. Chce pomóc Joelowi i Tomiemu.
O, miło, że wysłał nas razem. Spodoba ci się ta trasa.
Dzień dobry.
Dobry!
Hej, dziewczyny. Prowadzę je.
Dziękuję!
Ej, przestań, zaraz kończymy.